Cześć Maria. Pytasz o coś, co wydawało mi się, że już odpowiadałem na to, no bo być może na jakimś live'ie coś na ten temat mówiłem. No ale skoro jest to pytanie, nie ma jeszcze odpowiedzi w tej serii, no to w tej serii też odpowiem na to pytanie. Jakiego programu używasz do nagrywania tych filmików? Chodzi mi o to, że pojawiają się pytania i twoje logo. Już kiedyś Cię o to pytałem, może tym razem się uda. No to przepraszam, że Ci nie odpowiedziałem, albo że nie dotarła do Ciebie ta odpowiedź. Program nazywa się ManyCam, manycam kropka com. Tam znajdziesz informacje na temat, na temat tego, tego programu. Ja używam starszej wersji, bo kiedyś można było kupić taką wersję, która nie wymaga co corocznego aktualizowania i mam na cztery kamery, w związku z tym ten program wykupiony i bronię się przed tym, żeby zainstalować wersję szóstą. Mam wersję pięć kropka osiem. Zapłaciłem raz i mam nadzieję, że już więcej nie będę musiał płacić i że będzie mi działać cały czas ta, ta wersja pięć kropka osiem i nie będę musiał instalować wersji szóstej, chociaż być może coś tam jest lepszego, ale wiesz co, tak mi zupełnie wystarczają te, te rzeczy, które tutaj są w wersji pięć kropka osiem i tak nie za bardzo chcę płacić za coś, czego, z czego nie będę potem korzystał, no i tylko utrudni mi korzystanie z tego programu. Dlatego jak chcesz, no to poszukaj sobie takiej wersji pięć kropka osiem, no ale nie wiem jak z zapłatą, jak, jak to kupić. Nie mam pojęcia teraz, bo chyba już się nie da kupić takiej wersji jednorazowej. Z jednorazową opłatą, przepraszam, a nie z płaceniem takiego, takiej subskrypcji co, co, co roku.